Cześć, ja mam na imię Malwina i witam się z Wami dzisiaj bardzo serdecznie w choreografii dla grupy najmłodszej MINI, a będzie to dzisiaj walc. Uczymy się walca, kroków podstawowych. Oczywiście wszystko będzie ubrane w piękną choreografię i z piękną muzyką. Zaczynamy. Schodzimy sobie na kolana. Pięknie. Bierzemy głęboki wdech. Wydech. Wyciągamy plecy. Świetnie. Jeszcze raz góra. Przytrzymaj momencik, trzymaj. Świetnie. I teraz jeszcze wyżej, postaraj się ręce. Poruszaj paluszkami. I wydech. Pięknie. Jeszcze raz wdech. Wysoko, wysoko, wysoko nabierz powietrza. Długie plecy, piękny kręgosłup. Trzymasz, trzymasz. Paluszki. Wdech i ekstra. Fantastycznie. Pięknie. Kładziemy się do przodu. Robimy takiego pięknego motylka z rąk. Zobaczcie, jak on się będzie poruszał. I ten motylek ląduje na podłodze. Świetnie. Mamy pierwszy krok. Unosimy motylka z nad podłogi. Zobaczcie, jak on delikatnie tylko się podnosi. Ciach. Nad głowę. Wachlujemy. Piękne skrzydełka. Ślicznie. I opadają. I teraz z tego malutkiego motylka robi nam się większy. Prawa rączka, skrzydełko. Lewa, skrzydełko. Pamiętamy, zawsze patrzymy za dłonią. Ślicznie. Tam, gdzie rączka, tam głowa. Super, obie. Ciach. Przeciągnij się. Spójrz na dłonie do góry. Jakie piękne pazurki. Ślicznie. Jeszcze raz. Góra. Ekstra. Mamy to. I teraz wstajemy sobie pięknie. Najpierw do kolanek. Zobaczcie. Prawa nóżka. Wystawiamy. Lewa. I znowu mamy małego motylka w górze. I ten motylek nam frunie. Całe ciało pięknie pracuje. Falujemy. Zobaczcie. Super. A może najpierw bez rąk. Hop. Hop. Falujemy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Dokładamy rączki. Ślicznie. Raz, dwa, trzy, cztery. Opadają nam skrzydełka. Super. I prawa rączka. Hop. I lewa. Hop. Obie piękne. Wracają i jeszcze raz obie. Ślicznie. Fantastycznie. Unosimy się wysoko na palce. Pięknie na relewę. Piękne dłonie, wszystkie palce złączone. Super. I teraz kółeczko.
I dół. I w drugą stronę kółeczko. I plie. Jeszcze raz wysoko na relewe. Piękne dłonie, piękny uśmiech i dół. I jeszcze raz wysoko. Obrocik i dół. Świetnie. Został nam tylko krok podstawowy walca. Szykujemy sobie ramę, tak jakbyśmy tańczyli z partnerem. Piękne proste plecy. Ślicznie. Mamy. Super. Stabilnie stoicie. Świetnie. I teraz prawa nóżka idzie do przodu. Nisko. Dołącza lewa i wysoko. Nisko, wysoko. Nisko, wysoko, nisko, wysoko. Czyli która nóżka do przodu? Prawa, a do tyłu lewa. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Świetnie, odrobinkę szybciej. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Ekstra. A teraz dokładnie tym samym krokiem będziemy się kręcić w kółeczko. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Jeżeli jest Wam trudno się kręcić w kółeczko, możemy zostać tylko przy opcji do przodu i do tyłu. Pięknie. Tańczymy z muzyką.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory.
Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember. Things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings Once upon a December.